Jeszcze jeden raz. Życie, miłość, noc.
Było różnie, nie pytaj jak. Czasem cisza, czasem krzyk i brak. Dni jak fale, raz dół, raz szczyt. Lecz dziś noc mówi, chcę tu być.
Światła migają, serce w takt. Zostaw wczoraj, dziś mamy fakt. Życie kręci nas jak sen, ale teraz liczy się ten dzień.
Zamknij oczy, poczuj bas. Wszystko znika, tylko nasz czas.
Jeszcze jeden raz, jeszcze jedną noc. Niech ta miłość ma dziś głos. Ręce w górę, serca w takt. Tańczymy tak, jak chce ten świat.
Jeszcze jeden raz, zapomnij strach. Jutro poczeka, dziś mamy bal. Gdy życie kręci nas jak dym, to my dyktujemy rytm. Nie idealni, to jest fakt, lecz w tym szale jest cały smak. Miłość czasem boli jak szkło, lecz bez niej nie świeci nic, no co?
Na parkiecie prawda i sen. Każdy krok mówi jestem, wiem, nie pytaj, dokąd prowadzi los. Dziś ta noc ma własny głos.
Beat przyspiesza, puls chce grać.
Cały świat zaczyna drgać.
Jeszcze jeden raz, jeszcze jedną noc. Hej, hej! Niech ta miłość ma dziś głos. Ręce w górę, serca w takt. Tańczymy tak, jak chce ten świat.
Jeszcze jeden raz, zapomnij strach. Jutro poczeka, dziś mamy bal.
Gdy życie kręci nas jak dym, to my dyktujemy rytm.
Jeszcze raz, jeszcze dziś.
Ta noc należy do nas.
Tylko dziś.
Jeszcze jeden raz, jeszcze jedną noc. Niech ta miłość ma dziś głos.
Ręce w górę, serca w takt.
To jest hit, to jest nasz świat.
Jeszcze jeden raz, zapomnij strach. Jutro poczeka, dziś mamy
Jeszcze jeden raz, jeszcze jedną noc. Niech ta miłość ma dziś głos.
Ręce w górę, serca w takt.
To jest hit, to jest nasz świat.
Jeszcze jeden raz. I jeszcze raz.